Współpraca połączyła Jerzego Stefana Stawińskiego i Andrzeja Munka, reżysera i scenarzystę, scenarzystę filmowego, urodzonego, tak jak Stawiński w dwudziestym pierwszym roku, e, którego śmierć w tragicznym wypadku samochodowym w sześćdziesiątym pierwszym roku przerwała świetnie zapowiadającą się karierę wybitnego filmowca. Munk, co ważne, miał na, na początku swojej filmowej drogi do czynienia z filmem socjalistycznym, czyli tym filmem, powiedzmy, obsługującą władzę, obsługującym władzę ludową po czterdziestym piątym roku. Robił filmy dokumentalne. Najsłynniejszym filmem dokumentalnym, który zrobił, był film Gwiazdy muszą płonąć, o, w, o budach słynnych komunistycznych, w, o Nowej Hucie też. To był taki miks, prawda, fragmentów filmowych opowiadających, jak się odbudowuje Polskę Ludową. I w tych dokumentach pierwszych już odchodził jakby od socrealizmu. Dlaczego? Bo na przykład przykładał dużą wagę do, do pięknie skomponowanych kadrów, prawda? Odchodził od takiego siermiężnego realizmu socjalistycznego. Chciał jakby wydobyć też poezję z tych, z tych, z tych przestrzeni fabrycznych, które, które filmował, ale też, co ważne, pokazywał trud ludzki w taki sposób bardzo też, można powiedzieć, dopieszczony wizualnie, prawda? Co te filmy oddalało nieco właśnie od sztampowej produkcji socrealistycznej. Od, od roku pięćdziesiątego siódmego zaczął realizować filmy kreacyjne, prawda, które jeszcze pierwszy jego film, w, w, pierwszy jego film, który nosił tytuł Błękitny Krzyż, był jeszcze takim filmem, gdzie znać było tą dokumentalną manierę, chociaż był już filmem kreacyjnym, opowiadającym o goprowcach, którzy w czasie drugiej wojny światowej dokonują niebezpiecznej akcji, to znaczy przewożą pod lufami niemalże niemieckich karabinów maszynowych rannych partyzantów. Jeszcze, jeszcze ta maniera dokumentalna w tym filmie była, ale już następny film, czyli film Człowiek na torze, do którego scenariusz właśnie napisał Jerzy Stefan Stawiński, był już filmem, gdzie Munk odnalazł swój własny styl. Na czym ten styl polegał? Przede wszystkim To jest, to, to jest bardzo ważna rzecz, a ona unika badaczom historii kina polskiego. Otóż Munk był reżyserem, który, którego fascynowała forma filmowa, gatunkowa forma filmowa, czyli kino amerykańskie, prawda? W ogóle myślę, że, że, że patrzy się na kino europejskie, patrzy się na kino polskie też jako na taką magmę, w której nie ma właściwie, która zaprzecza prawom gatunków filmowych. A Munk dobrze rozumiał, że gatunki filmowe, te wy, wypracowane przez kino amerykańskie, one są takim naczyniem, w którym można wlać polską jakby materię, polskie problemy. Ale to naczynie jest zawsze takie, bym powiedział, dobrze sprzedające się publiczności. Czyli z jednej strony Munk brał w formułę kina gatunkowego, ale wlewał w tą formułę kina gatunkowego właśnie polskie problemy związane z polską rzeczywistością wojenną czy powojenną i w ten sposób tworzył swoje kino. E, oczywiście e, to kino było głęboko ironiczne, było kinem, e, które kwalifikuje Munka do takiego miana Gombrowicza polskiego kina. Czyli to był taki człowiek, który, który patrzył okiem krytycznym, nie tylko oczywiście na socrealizm, ale też na wszystkie mity, powiedzmy, wywiedzione z tradycji romantycznej, którym żyło polskie społeczeństwo i, i, i dla których ginęło w czasie drugiej wojny światowej. On te mity jakby przyglądał się takim okiem krytycznym, ironicznym, groteskowym, ale nie po to, żeby je niszczyć, tylko żeby zastanowić się, co w tych mitach jest najtrwalsze, prawda? I co w tych mitach jest istotą jakby tego mitycznego przekazu, który pozwala całemu społeczeństwu, ale i, ale i jednostce odnajdywać w tych mitach narodowych właśnie wzorzec postępowania. Ale co jest też ważne, moi drodzy, że filmy Munka, ale w ogóle filmy Szkoły Polskiej, to były filmy, które były robione bardzo sprytnie. To znaczy tacy reżyserzy jak Munk, czy Wajda, czy Kawalerowicz, czy, czy, czy Konwicki, oni wprost nie mogli jakby mówić o pewnych sprawach, rozliczać wprost pewnych historycznych spraw. No nie można było zrobić filmu o, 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 o zrównać jakby okupacji sowieckiej, powiedzmy, z okupacją niemiecką, prawda? Czy mówić o, o sprawach bardzo żywych, takich jak Katyń, prawda? Nie można było mówić o, o, o podziemiu łakowskim jeszcze w sposób taki, taki otwarty. I często te filmy, one, zwłaszcza filmy Munka, one były takimi filmami, w, które grały z pewną konwencją. To znaczy ktoś, kto był tępy i ktoś, kto oglądał na przykład Eroikę, jakiś, prawda, politruk komunistyczny, to oglądał tam Eroikę i mówił, no tak, to jest film, który pokazuje rzeczywiście tych akowców, którzy żyją tym martwym mitem, prawda, i, i, ten, i ten szabrownik, co za bohater, idzie chlał w wódkę i, i do powstania, ale pewnie, żeby tam się dorobić. Natomiast ludzie, którzy, którzy można powiedzieć, byli reprezentantami tego etosu wolnej Polski, etosu romantycznego, oglądali te filmy i mówili, no tak, to jest film, to, to, to są nasze filmy, to są filmy o nas, gdzie jest pokazane, że ten etos czyni nawet z najgorszego łotra bohatera, prawda? I spryt Munka polegał na tym, że on lawirował w taki sposób, że, że, że ci, którzy chcieli film, w filmie widzieć taką krytykę jakby tych wzorców patriotycznych polskich, byli spokojni, ale tak naprawdę ta, ta głęboka wartość filmów Munka była zrozumiała przede wszystkim dla tych, którzy byli związani właśnie z tym etosem patriotycznym, etosem romantycznym. Ale co jest ważne, jak w Zezowatym Szczęściu z roku sześćdziesiątego Munk przede wszystkim dbał o to, żeby jego filmy były, były filmami, które się ogląda, moi drodzy. Zezowate Szczęście to jest wspaniała komedia. To jest, moi drodzy, gdybyśmy dzisiaj odnieśli formułę Zezowatego Szczęścia do filmów, które, które na pewno znacie, to jest, to jest taki prototyp filmu, prototyp Forresta Gumpa, prawda? Opowieść o, o człowieku, everymanie, który, który w zasadzie chce żyć tak jak trzeba, ale nie może, bo wpada w różne skrajności. Jest uwikłany w różne totalitaryzmy, w różne porządki społeczne. Właśnie ma to zezowate szczęście. Przed wojną jest manipulowany przez siły, powiedzmy, sanacji, endecji. W czasie wojny zostaje wzięty za, przypadkowo za oficera polskiego i wzięty do oflagu. Po wojnie też jest manipulowany, ale w gruncie rzeczy ten film, jak i wszystkie filmy Munka są takimi filmami, które pokazują, że tak naprawdę najważniejszy jest człowiek, prawda? I nawet w Zezowatym Szczęściu bohater, który wikła się w różne, różne dziwne sytuacje, to pozostaje bohaterem sympatycznym i my jesteśmy za nim, prawda? Jesteśmy, jesteśmy, identyfikujemy się w pełni z, z tym bohaterem. To jest nasz człowiek, który po prostu niestety w, wpada w, w tarapaty przez okrutną historię, która, która czyni z niego ofiarę.